Rozumiem, bo jako świeżo upieczony senator trzymamy się zasady pytania, tak?
Tak.
Jasne. To w takim razie mam do pani senator sprawozdawcy pytanie, czy mogłaby zadać pytanie panu senatorowi Komorowskiemu?
Nie, takiej procedury raczej nie ma, panie senatorze.
To w takim razie.
W Sejmie też takiej nie było.
Jasne. Czy pani senator sprawozdawco, czy pani zadała pytanie panu premierowi Morawieckiemu, który poparł tę ustawę i nie miał żadnych wątpliwości, dlaczego ją poparł i dlaczego nie miał żadnych wątpliwości?
No, chyba zadam na piśmie, bo pan tu senator mnie do tego jakoś może tak zmobilizował, natomiast nie było tak, nie miałam spotkania z panem premierem Morawieckim osobistego, aby zadać takie pytanie.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie, pan senator Komorowski. Bardzo proszę.
Do senatora sprawozdawcy w związku z powyższym, z tej dyskusji, która trochę tutaj się tak wytworzyła, czy znane są pani przypadki na przykład, że dziecko urodzone z procedury in vitro posiada DNA trojga rodziców, a może większej ilości rodziców?
Co?
Nie, nieznane są takie przypadki.
No to trzeba, to jest fakt, takie eksperymenty są prowadzone w ramach procedury in vitro właśnie.
Przepraszam, bardzo proszę o spokój na sali. Nie wiem, jak się pan...
Nie znam takich przypadków osobiście, być może są opisane w literaturze, ale chcę pana uprzedzić, że nas lekarzy, także lekarzy ginekologów, obowiązuje taka literatura oparta na faktach, kiedy jest przesiana przez wszystkie źródła i różne grupy robocze z całego świata, tak aby nie wyciągać wniosków na podstawie pojedynczych doniesień naukowych.
Dziękuję bardzo. Bardzo proszę, pani senator Piotrowska. Bardzo proszę.
Ja chciałabym zapytać, czy w trakcie posiedzenia komisji była mowa o doświadczeniach różnych krajów w zakresie stosowania metody in vitro. Pani senator wspomniała o Czechach. Czechy miały w 1999 roku bardzo złą sytuację w zakresie dzietności i przez wiele lat wprowadziły program polityki rodzinnej tak dobry, że obecnie znajdują się w czołówce krajów, które mają dobrą dzietność. Czy była mowa właśnie o metodzie in vitro, która tam się bardzo dobrze rozwija, właśnie w Czechach, w szczegółach i w innych krajach?
Był poruszony wątek właśnie Czechów. Ja poruszyłam ten wątek osobiście, gdyż znam kobiety, które korzystają z tej metody właśnie w Czechach, bo mieszkam na terenie transgranicznym. I właśnie zainteresowałam się, głównie to były kliniki w Ostrawie, bo tam jest najbliżej. No i wiele kobiet też nie decyduje się tam tylko na zapłodnienie metodą in vitro, ale w ogóle na prowadzenie ciąż. To jest w ogóle już inny aspekt, znacznie szerszy, co mnie szczególnie niepokoi, bo ja bym bardzo miała taką nadzieję, żeby polskie ośrodki mogły też wprowadzać metody najbardziej skuteczne.
Też chcę powiedzieć, że należy zwrócić uwagę na nowe metody, o których już wspomniałam, nie będę tutaj rozwijać tego wątku, gdzie te metody doprowadzają do tego, że jak najmniej zarodków ginie, aczkolwiek cały czas będę powtarzać, że w naturalnym zapłodnieniu też zarodki giną. I to jest natura człowieka. Jest kwestia tylko tego, czy to jest in vivo, czy in vitro.
Dziękuję bardzo. Pan senator Zając, bardzo proszę.
Chciałbym się zwrócić do pani marszałek z prośbą o wykorzystanie swojego wpływu, abyśmy nie zamieniali dyskusji tej, która powinna się tutaj odbyć, na seminarium dydaktyczno-naukowe. Temat był znany wcześniej. Jeżeli ktoś był zainteresowany w internecie, w bibliotece, cała masa podręczników, można było się dokształcić. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Nie chciałam po prostu ograniczać tutaj swobody senatorów do zadawania pytań. Rzeczywiście, jeżeli kogoś temat interesuje, powinien pojawić się na komisji i tam zadawać te wszystkie pytania. To były... Ale czy ktoś nie mógł zadać tutaj pytania? Pan senator wyraził swoje zdanie i akurat z uwagami pana senatora się zgadzam, bo część tych pytań zupełnie odbiega od przedmiotu ustawy, którą się zajmujemy. Mówimy o technice, a nie o tym, że to jest system, który ma finansować tę metodę, więc to są zupełnie inne tematy. Rozumiem, że to było ostatnie pytanie. Chciałam państwu...